No hello, tutaj Purple są ze mną.
Yo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, Dzingis z tej strony, idę nogi schłodzić.
<laughs>
Siema, z tej strony Szymon.
Wow.
Ale ty nie zauważyłeś, że ma taki głos podobny do tego, kto mówi witajcie w mojej kuchni?
No właśnie chciałem powiedzieć, witam w mojej kuchni.
<laughs> Siemanko to by było.
No. Czekaj, no w wodzie jestem i to nie obniża mi temperatury, jak to jest?
No bo tak na zewnątrz teraz jakoś nam się zrobiło, że mamy tego.
Jakieś tropikalne deszcze, czy co?
Że tropikalny deszcz jakiś mamy. Dobra, Szymon chce mi dać ten 50 tych low powerów, żebym sobie zrobił i wybudował X-Winga.
Jak dojdę, jak dojdę.
Jak dojdzie, bo mu zginął po drodze Pterodon.
Albo a ja mam pomysł.
Pteranodon.
Sam wybuduję i przelecę do siebie z X-Wingiem.
No. Dobrze, to wybuduj i przywieź mi też 50 low tego.
A ja idę wreszcie po te moje wodne dinozaury, koniec. Czekajcie,
A ja idę po ten carbonite w ogóle.
ja mam siodło dla nich, właśnie muszę zabrać ze sobą, bo gdzieś robiłem.
Gdzie to tutaj, kurczę, jest?
Pamiętam, tu chyba było.
O.
Armor? Tu.
Potrzebuję jeszcze, zobaczcie, ile ja w ogóle mam wszystkiego, bo sobie nakopałem poza odcinkami.
Megadolon. Siodło.
Ten jeszcze jeden carbonite muszę, kompozyt, karbonit muszę, polimer 1, cement 1 i sztabka metalu 1. Już idę polimer zrobić jeszcze jeden.
Szymon, mam pytanie tylko. Normalnego delfina to mięsem pod zero, nie?
Tak.
Obsydian i cement, czyli muszę cement zrobić.
Dobra.
Dobra, do cementu są potrzebne
Zapamiętałeś, tato?
No właśnie tak staram się trochę zapamiętywać tego wszystkiego.
chityna i kamień.
Dobra, siadam na mojego gołębia. Lecimy.
Aha, nie mam... No tak.
W tej chwili w ogóle, ja wam powiem jedno. Ustawiłem u siebie wszystko na maksa w grafice.
Jak?
O 0 FPS-ów.
No nie wiem, muszę opowiedzieć. Nie widzę tych FPS-ów, ile tutaj ich jest, ale to muszą mi powiedzieć widzowie na odcinku, jak to im się ogląda, czy jest to w miarę... No, jak na podglądzie patrzę, jest okej, no. Zobaczymy.
Dobra, ja potrzebuję troszkę kamienia.
A ja mam smutek,
Dobra.
W ogóle widać od razu, że inaczej woda wygląda, jak już jest ustawiona.
jeśli chotu do bazy.
No jest przepięknie dosłownie.
No ja to nawet nie próbuję. Znaczy ja też mam tak prawie, że na maksa.
Tylko te odbłyski bym, kurde, trochę zniwelował.
Epickie, epickie, wysokie cieniowanie terenu, wysokie bufor płytek świata. Mam wysokie i epickie tylko ustawione w tym momencie. A ty masz wszystkie na epickie?
No zaraz zobaczę, jak to było, bo ja ustawiłem według systemu, nie? Czekaj, no ląduj!
Nie, nie ląduj.
Dobra, mam.
Co mu jest?
Nie ma staminy.
Żeby wylądować, nie... Ech, Szymonek, Szymonek. Opcje. Wszystko jest epickie. Bufor, płytek epickie, zasięg, wygładzanie, post-efekty, jakość cieni, cieniowanie terenu, jakość tekstur, wszystko jest na epickie.
No ja mam ciut gorszą kartę graficzną od Dzingisa, także nie mogę sobie pozwolić, ale i tak mam na wysokich ustawieniach, i tak to nieźle działa.
Idę szukać jakiegoś delfina pierwszego.
Dobra. W ogóle chityny to mam 8000, no bo też ropy potrzebowałem bardzo dużo, więc zabijałem od cholery tych, no tych takich pluskiewek, dokładnie.
Pluskiewek. No jak pluskwe wyglądają dosłownie.
No. Dobra.
Może z góry zobaczę bardziej.
A u mnie zginął mój latawiec.
No. Jak żeś za bardzo wydziwiał.
Nie widziałem.
<laughs> Nie wydziwiałem.
Tak, żeś latał tam, gdzie nie trzeba, to masz.
No latałem, to Kaczy poleciał do Purposa.
Zero.
Obsydian. Mam obsydian. Dobra. Kompozyt 1, bo potrzebuję jednego.
Ja muszę...
Pięknie. I teraz potrzebuję obsydianu bodajże, żeby stworzyć jeszcze jeden ten
A ja zbieram chitynę na siodło.
cement, polimer i sztabka metalu jeszcze. Dobra, jeszcze sztabka metalu. Czy ja tutaj mam jakiś metal przepalony?
Ale ja mam pecha dzisiaj.
Co się dzieje?
Raz stamina, raz pterodaktyl mi zginął, teraz stamina, oddechu nie mogę wziąć. Zginę zaraz.
No to nie giń, bo byłaby lipa.
Zginę.
Odgłosy fajne wody.
Okej, zginąłem.
No nie, naprawdę.
O. No jak tak można, Szymon?
Pecha mam.
No to a czego sobie nie zrobisz tego dopływania pod wodą?
Co? No, ale nie miałem to przy sobie. Nie byłem w bazie.
Jest mi potrzebny kolejny Reksiu, bo znalazłem. Jakby był to, jakby on był, no, ten biały, czyli jak to się nazywa? No, zapomniałem. No jak się nazywają te białe? No, Boże.
Ale T-Rexy?
No, o, albinos jakby był, to bym go wziął, ale on jest zwykły.
Albinosy. No ja mam albinosika. Śliczny jest.
Dzięki mnie!
Oj tam, oj tam.
No co oj tam, oj tam, ja ci dam oj tam, oj tam. O czekaj, są. Dziwnie delfiny się popsuły. Dobra. Lądujemy. Popsuły się delfiny. Musimy przełożyć teraz mięso szybko do zerowego, na zerowy slot. Dobra, gdzie?
Co ja tu mam robić teraz? Bo ja w zasadzie już, kurde, wszystko mam. Przydałaby mi się w końcu... O, wiem co zrobię. Więcej tych karbonitów zrobię i zrobię sobie...
No, tak, ale co one robią, te delfiny?
I zrobię sobie pancerz wreszcie pełen ten. Do tego potrzebuję
Oswoiłem ichtiozaura, jak szybko.
28, 33,
Rybka, ryby, k, a.
33.
Jest, rybka już jest.
54, 54, 59, 69,
To delfin.
Czekaj, ale mega, mega, mega te dupy płyną tu. Ojej.
80, 98,
To jest mega do London?
111.
Pokaż się. O! Przepraszam, przepraszam was. Wy jesteście moje czwóreczka. I uwaga. Będziemy usypiać. Bum.
Dużo kamyczków potrzebują. Bo potrzebują 111 karbonitu.
Bum. Bum.
Bum.
Tak, strzelam do nich. Bum. O, jeden już. Bum. Bum. E?
Widzę, że masz dobrą zabawę.
O! O! Nie pływaj tu.
Ile kamienia potrzeba na jeden cement? Ktoś pamięta?
Kurde, czekaj, bo mięso mi jest potrzebne.
Będę starał się dolecieć do mojego trupa.
Ojej. Czekaj, muszę jednego. Przykro mi, ale jeden zostanie rozłożony u mnie na czynniki pierwsze.
A zabrałeś ze sobą low power przy okazji?
Próbuję teraz jakoś zrobić to, żebym mógł nim latać. A nie wiem jak.
Tym X-Wingiem? Może benzyny mu trzeba.
Nie. Tym drugim, tym mniejszym.
Stare mięso, prastare mięso, dawać mi tu. Dawać, dawać, rozrabiamy go na czynniki pierwsze.
Kamień. I teraz tak, cement kosztuje 8 kamienia, a ja potrzebuję 333 cementu, żeby zrobić sobie pełen ten zestaw zbroi. No to 3, to czekaj, jeszcze raz. Jeden cement kosztuje 8, potrzebuję 333, czyli 333 razy 8 to jest ile? O matko bosko. Bardzo dużo kamienia potrzebuję.
Dobra, gdzie jest mięso? Dobra.
No, ale nie wiem, jak tym latać.
Nie jest tam napisane po angielsku? Jak wejdziesz w ekwipunek tego? Co tam jest napisane?
No, już jeden Czekaj, bo postawiłem to. Już ci mówię.
Kurde, wiecie co, to jest ciężkie z tymi rybami.
Fuel cellsy. Fuel cells, ale nie...
Fuel cells, czyli jakieś komórki paliwa?
No, ale nie ma to... No, ale nie ma tego nigdzie do skraftowania.
Wiecie, co mi wypadło z rekina?
Jest do skraftowania.
Okej, już mam.
Co ci wypadło?
Tablica rejestracyjna.
Jak tablica rejestracyjna?
Normalnie?
<laughs> Naprawdę?
No! No mi nie wierzysz?
<laughs> Dobra, gdzie ten fuel cell się kraftuje?
No właśnie, lecę szybko skraftować resztę mojego trupa.
Może nie, może inaczej. One są mi niepotrzebne, więc...
A gdzie to się kraftuje? W droidzie?
Tak.
Droidzie replikatorze?
Tak.
On nie żyje już?
I czego to wymaga?
Tego, takiego, tych kratek i 10 gazolin.
Martwy, dobra. Robiłem porządek troszeczkę w tej zatoczce, bo nie chciałbym, żeby one mi tutaj zabiły.
O matko!
Jest...
Co?
Czyli to potrzebuje 50 kolejnych lowów.
Jak tam oswajanie?
Jeszcze biorę kolejne 50?
<laughs> Dzięki.
Szymon, ile muszę czekać na tą rybę, żeby oswoić? Ile musi jej spaść to, że... Aha, bo to jest mięsożerne. Dobra, już głupie pytanie.
10.
50.
Dobra. No dobra, to... Aha, i karbonitu 2. No to muszę zrobić więcej w takim razie, choćby nie wiem co.
Który to level? Fajny jesteś, dobra, mogę cię nakarmić, chcesz?
Okej.
Tylko wiecie, co jest dziwne, jak rozwalałem to nie ich skrzynka, tylko to drugie, to wypada mi, jak chcę to rozwalić całkiem, to wypada mi mięso.
Ale pogrom.
Rozwalam to i mięso mi wypada, rozumiecie?
Czy rekiny to są chronione? Czekaj, to ryby. Ryby. Chyba nie, nie?
<laughs> Chyba nie.
Chyba nie. To dobrze, jak nie.
No dobra, to robimy karbonit w takim razie.
Zaraz powinny się oswoić.
Wyłącz się maszyną.
Niedługo.
Kompozyty.
<coughs> Przepraszam.
Polimer, cement. Czyli jeszcze cementu, dobra.
A ten za mną pływa.
Ale to fajnie od środka wygląda. Jak tam lecę, no.
Tak? No to sponio.
Tak jak w normalnym tym. Taka kapsuła.
No to fajowo.
Mam rekina.
Kompozyty i teraz cementu mi brakuje.
Rekuś.
No to fajnie. To Reksio go nazwij.
Rekuś. Reksio już jest. Bo zaraz tym fajnym to zaczęło się robić to. Który to rekuś? A ten rekuś jest. A ten i rekuś drugi też jest, dobra.
Idę po ropę.
Są dwa rekusie. I jest rybka między nimi, jest ok. Dobra, to ja biegnę sobie teraz do tego, czekajcie, do mojego ptaczora.
Dobra, stwórz 4.
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, kochani, płyniemy do domu.
I na ile na jednym takim ładunku możesz lecieć?
Czekaj, bo na razie rozpatrzam się za moim trupem. Sam nie wiem. Ma 100 wytrzymałości, więc...
Ale i lecisz nim i dalej ma 100, tak?
Ale staminy?
No nie, mówię, no tak, no nie wiem czego, no tego benzyny do tego T-Fightera, bo ty T-Fighterem latasz, jak przypuszczam, tak?
No lecę i lecę.
Możecie popłynąć? Hej, halo. No chodźcie.
Właśnie, muszę T-Rexowi zrobić siodełko.
Tutaj muszę wylądować.
No chodźcie, no!
Gdzie?
No za głupie rekiny. No to prawda, no ktoś kiedyś mówił, że one tylko mają wytworzone zmysł tego, żeby się nażreć. Wołałem cię, nie...
Siodło Rexa, dobra. Wyszkol. Pewnie można je zrobić tutaj, tak?
No włącz podążanie. A ty jesteś też na włączonym podążaniu. Wyłącz podążanie. Włącz podążanie. A ty?
Gdzie się siodło Rexa robi? Ktoś kojarzy?
No dobrze, jest wszystko ok.
Wy Smitiem. Okej, mam swojego trupa.
No właśnie nie. Siodło Rexa. Może być warsztat. No to przecież jestem w warsztat i... No i co?
No to śmiesznie brzmi, jak się na rybę gwiżdże, no ale trudno. Dlaczego one nie chcą płynąć?
Bo pływa się mają.
Gdzie co? No coś mi tu nie gra, bo nie mam tego siodła, mimo że je zrobiłem.
Jak to?
Znaczy w sensie, że mimo że ja się go nauczyłem, to go nie mogę zrobić w Smithim.
Gdzie ty, Purpose, byłeś tam?
No w domku jestem.
No chodźcie.
Tylko to strasznie dużo zużywa tej.
No co ja źle robię?
Czej. Benzyny?
Benzyny, no.
No właśnie się dlatego pytałem, ile to zużywa.
Podleciałem do ciebie i już mam trochę dużo tego.
Trochę, to znaczy? Połowę?
Nie.
No świzdaj.
Mało na bece.
Pokaż mi tego T-Fightera, gdzie on jest.
Lecę do ciebie.
Mhm. Nie widzę cię na razie.
Będę omijał twoją górę to.
Dobra, inaczej zrobimy to. Może one nie chcą, tak, może ja je muszę wodą zaprowadzić. Czekajcie, chodźcie.
O, lecie zajebiste!
Co?
Siedzę w środku tego T-Fightera i mogę się rozglądać, co jest w środku niego.
Opłynął.
No to fajnie. Co ja w ogóle, jaki ja jestem głupi? Dlaczego?
Opłynął.
Szkoda gadać nawet. Włókno 200 i skóra 380, dobra.
Musimy tam dopłynąć do mojego domu.
I z tego można strzelać.
I to ma udźwig 500.
A, i ptak też leci, dobra, jest wszystko okej. Wiecie co, jak jest dziwne? Leciałem swoim tym orłem, nie?
Mhm.
Nad rybami, tymi, co je udało mi się teraz oswoić, czyli mam dwa rekiny i jednego delfina. I gwizdałem, nie? I robiłem hihu, hihu.
Fiu, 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 fiu.
I one miały mnie najdalej w głębokim poważaniu, nie chciały, wiesz?
No. No.
O, czekaj, coś mnie bije. Aha, dobra, ale są rekiny przy mnie, dobra, to mnie obroniły. Bardzo fajnie. Ale teraz jak wlazłem tylko do wody i zaświzdałem w wodzie, to zaczęły za mną płynąć normalnie.
Mhm. No widzisz?
Durne, nie?
No pewnie. Potrzebują skóry dużo. Gdzie ty jesteś tym TIE Fighterem, bo cię wypatruję na niebie, a cię nie widzę.
No już jestem obok swojego Rexa.
A, widzę. Ale czad!
Jak ty...
Są dwa rekiny.
Ale czad!
Co macie?
<laughs> No TIE Fighterem do mnie przyleciał.
Okej, łap.
Ale czad!
To jest syn, rozdaje obcym, ojcu nie, pamiętajcie.
A chcesz? Mogę ci dać.
No, teraz to nie.
Jaki czad ten TIE Fighter!
Ja sobie teraz płynę z moimi rybkami, sam sobie zrobię.
Lecę, a ja lecę o ciebie.
Dziękuję ci, Szymon, w ogóle bardzo.
O, Purpo z ludzkim głosem przemówił. <laughs>
Co?
Nie no, żartuję przecież. No Wigilia się zbliża. Jak w kabarecie, nie pamiętasz tego kabaretu?
Że co, że ja nigdy nie mówię dziękuję?
Nie, no przecież ja żartuję, no, że nie mówisz dziękuję.
No ja myślę.
Ale normalnie siedzę w tym, rozglądam się, to
Bo już się zacząłem...
Ale teraz ja się bardzo fajnie czuję, wiecie, w tej wodzie płynę sobie, mam dwóch ochroniarzy w postaci
nawet...
Nie, no ty sobie jaja ze mnie robisz!
rekinów. Co?
Niechcący kliknąłem i <laughs>
To coś zepsuł?
Postawiłem X-Winga w domu! <laughs>
Powodzenia.
Mhm. Jak nim wylecisz?
No nie mam pojęcia w sumie.
<laughs>
No, zburz chałupę.
Nie wyleci tym właśnie.
Jak zburzy dom?
Wyleci.
No wiesz co, będę musiał chyba... No będę próbował, no co?
Tak.
A ja mogę strzelać do Dodo.
Ty, cze. T, P, no, prawie wyleciałem! Yeah. <laughs> No purpos głupek.
Dobra, już widzę swoje dinuśki.
Jest! Wyleciałem nim!
Jak?
Ale to popyla w ogóle!
Mówi się lata.
Szybciej niż X-Wing? Znaczy ten TIE Fighter?
Nie mam pojęcia. Ale to zapiernicza.
Co tam się...
Normalnie zrobię sobie to.
Lecę do ciebie, dzingis, żeby ci pokazać.
Chałupę już widać. Dobra, ja sobie prowadzę rybki na razie do domu.
Ale to jest czad w ogóle, nie?
Już mam połowę, więc będę musiał teraz wracać do...
Co prawda poruszanie się jest bardzo nienaturalne, ale jest świetne.
Ale zobacz jak od środka wygląda.
No widziałem już, widziałem.
U mnie wygląda to jak normalna kapsuła. I mogę się rozglądać.
No u mnie też.
Mam pływający odcinek normalnie, ale udało mi się wreszcie zrobić to, co chciałem i to, co zamierzałem, czyli mam ryby.
A gdzie ty, Dzingis, jesteś?
Teraz sobie... No obok siebie domu, no dopływam do tego, do mojej tej.
Gdzie cię, Purpose?
No lecę do Dzingisa.
Gdzie już jestem?
Obok swojego domu dopływam sobie do mojej przystani dla...
Tato! A gdzie mam wylądować moim X-Wingiem?
Co? Na wodzie.
Znaczy nie X-Wingiem, tylko
Na wodzie, a później musisz Jodę znaleźć, on ci wyjmie X-Winka z wody.
<laughs>
Allah Akbar!
No co ty?
Allah Akbar, tato.
Co ty, Szymon?
Zobacz. <laughs>
No o, kurde, niezłe.
Co zaraz zobaczysz X-Winga, człowieku.
A ja X-Winga miałem.
Dobra, czekajcie, mam teraz tak, teraz muszę tutaj je zatrzymać.
Ale tym się szybko lata w ogóle. A to powiem ci, że mi w ogóle nie zużyło benzyny za przelot do Dżingisa.
Dobra.
No, ale przyleciałem do ciebie, a potem do mnie.
Teraz bym na tego wsiadł.
Znaczy ode mnie do ciebie, a potem do Dżingisa i mi zużyło. Ale ten jeden jest zawalisty twój.
Dobra, idę teraz
Taki zielony Rexius.
osiodłam sobie. A zobacz, przyprowadziłem Szymon sobie te... O, i X-Wing przyleciał, no nieźle.
<laughs>
Ale
Powariowali normalnie. Czemu oni latają mnie tu po domu?
to szybciej chyba lata, weź polataj tym.
No, strasznie szybko zasuwa.
No szybciej lata niż mnie.
A jak sterujesz? Tak samo jak dinozaurem?
Tak samo jak dinozaurem, bardzo
No.
To rewelka.
nienaturalnie. Masz, przeleć się.
Czekaj, za chwilę osiodłam sobie tego.
Nie przeleci się.
Nie?
Musisz claimować.
A musisz mi go oddać pewnie.
Na pewno? A no, faktycznie. Dobra.
Nie, to ja sobie zrobię w kolejnym odcinku.
Nie no, oddam ci go na chwilę, żebyś ten...
Ichtio, czekaj, bo siodło muszę Mam
Okej, lecę do ciebie.
Porzuć X-Wing, tak?
siodło na Ichtio.
To mam wcisnąć?
Jak?
Porzuć X-Wing? Mam go porzucić?
Mhm. Tak, a poczekaj, żebym ja tam był w pobliżu, żeby się coś nie zrobiło. Dobra, i tego.
No właśnie, żeby on nie uciekł na przykład, bo to jest najprawdopodobniej...
No, bo to jest dziwne zachowanie może być. Tylko czekaj, jeszcze sobie spróbuję. Osiodłem jeszcze sobie megalodona. O.
A ja zrobię X-Winga i do niego strzelać będę.
Dobra, już mam.
Z niego.
No to chodź.
Mam, słyszysz? Jak chcesz, Purpose, to chodź tutaj. Mhm. Nie, tak nie możemy zrobić, czekaj. Dobra. Wysiadłeś?
Tak, albo wiesz co, może polatam już sobie w następnym odcinku.
No dobra, to chodź, ja ci tylko przekażę do ciebie coś ci mam. Chodź, chodź, bo ty jest.
Pokaż.
Zwolnię ci jedną rybkę sobie weźmiesz.
Nie, dziękuję.
Nie, a nie, no zwolnię ci jedną rybę.
Ale ja nie chcę, Dzingis, ja nie będę wchodził do wody.
No jak nie będziesz, ty wiesz, jak jest pięknie pod wodą?
Nie, dziękuję.
No chciałem ci rekina dać.
Dziękuję.
No nie.
A to ja mogę ci dać ichcio.
Dobra.
Bo mam 5.
No i ja też mam.
Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.
Na razie, yo, hejka, pa! Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
Cześć.
Siema!
O, jakie siema.